Zapraszam Was do oglądania nowego programu w Resecie Obywatelskim co poniedziałek o dwudziestej trzydzieści z politycznego dna. Piotr Szumlewicz i Piotr Nowak.
Nasz format z politycznego dna to będzie taka podróż do tego garażu, za którym wącha się klej na podwórku.
Będziemy mówić o
Za to do tego najbardziej obskurnego miejsca na naszym podwórku społecznym i politycznej, politycznym, gdzie gnieżdżą się patologie, gdzie
Piotr Nowak. Będziemy mówić o politykach nieetycznych, niemoralnych, łamiących prawo, o mizoginach, rasistach, antysemitach, o sympatykach Władimira Putina i wrogach Ukrainy, osób niechętnych Unii Europejskiej, o aferzystach, złodziejach, przestępcach.
mamy to miejsce, w którym nie będziemy mieć litości dla polityków, którzy szkodzą Polsce, którzy szkodzą polskiej racji stanu, działają przeciwko naszemu interesowi geopolitycznemu i osłabiają bezpieczeństwo wewnętrzne Polski. Taki będzie program z politycznego dna prowadzony.
Przestępcach, o tym wszystkim co poniedziałek o dwudziestej trzydzieści. Piotr Szumlewicz, Piotr Nowak. Zapraszam Was serdecznie do oglądania.